Witam Was, bracia i siostry w Chrystusie Panu. Bądź pozdrowiona Święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko nasza. Módlmy się. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Jezu, dałeś nam młodość na wzrastanie, siłę wieku na pracę i starość na odpoczynek i dzielenie się mądrością. Prosimy Cię za naszych najstarszych, którzy opadają już powoli z sił, by zostali z nami jak najdłużej w dobrym zdrowiu i pogodzie ducha. Jezu, nasze babcie i dziadkowi wspaniale pomagają nam w opiece nad swoimi wnukami, dzielą się radą, oszczędnościami. Daj, byśmy zawsze pamiętali, by okazać im wdzięczność i docenić ich wysiłki. Jezu, nasi rodzice są coraz starsi, frustrują się, że nie mogą już robić tyle, co dawniej, że coraz częściej muszą odpoczywać i mierzyć się ze zmęczeniem. Prosimy, daj nam siły wesprzeć ich w tym zmaganiu. Niech odnajdują pomoc w nas i w modlitwie. Jezu, niektórzy nasi najstarsi nie mogą już wyjść z domu na zakupy, spacer czy do kościoła, a nawet czasem wstać z łóżka. Prosimy, by nigdy nie czuli się samotni, niech zawsze czują Twoją bezustanną obecność i będą licznie odwiedzani, zwłaszcza przez młodych. Jezu, pobłogosław naszym seniorom, niech zawsze czują się potrzebni i ważni, i niech dobrze przygotują się na Twoje przyjście. Amen. Błogosławieństwo. Niech Cię błogosławi Ojciec wiary, który daje łaski na każdy dzień życia. Niech Ci sprzyja, niech będzie z Tobą, i niech Cię prowadzi. Niech Bóg Wam błogosławi za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Jeśli chcesz dołączyć do naszej wspólnej codziennej modlitwy, zasubskrybuj kanał Boża Misja. Klikając kciuk w górę pomagasz innym odnaleźć nasz kanał i łączyć się wspólnie w modlitwie. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.